Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Komandor Shepard, a to jest nowa seria na ślepo, czyli Dead Space. Tak, ostatnio sobie kupiłam dwie nowe gry i jedną z nich jest właśnie... Znaczy w zasadzie to jest Dead Space i Dead Space 2, nie? <laughs> Postaram się, żeby ten filmik był z kamerką, ta seria. Natomiast nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Jak będzie, to będzie, a jak nie, to nie. Poza tym, jeżeli jest kamerka, to jak widzicie jest jasno, bo jest godzina 9 rano. Postaram się to nagrywać w nocy. Obiecuję, że następnym razem będzie już ciemno w moim pokoju. Wiecie, żeby był jakiś klimat i żebym się może bardziej bała. Tak, jest to horror, myślę, że zamiast Cry of Fear'a, bo tak jakoś mi nie wyszło <laughs> z nagraniem tej serii. Nie wiem, próbowałam, powiem wam, że próbowałam, bo zawsze próbuję. No ale po prostu nie wyszło. Dlatego stwierdziłam, że nagram sobie to. Także co? Zaczynamy grę. Nowa gra. Poziom trudności. <clears throat> Wiecie, mi się to naprawdę bardzo rzadko zdarza. Bardzo rzadko. Ale czytałam ostatnio na jakimś forum z Dead Space, że twórcy przesadzają i wypuszczają na nas po 20 wrogów i podobno jest strasznie... Podobno jest dużo strasznie trudnych momentów. Się wysłowić nie umiem. Dlatego się zastanawiam, czy dać ten średni i zaryzykować, czy pójść na łatwiznę. Ha. Boże, jak dam łatwy, to może nie utknę gdzieś, a jak dam średni, to utknę. Dajmy ten średni, zaryzykuję. Co mi tam? Nie będę taką lamą, nie? Będziecie mogli poobserwować. Aha, i nie wiem, czy mówiłam, ale to jest ten chrumkający mikrofon, jak ja to nazywam. Więc postaram się to jakoś odszumić. Jeżeli mi się uda, to będzie fajnie. No a jak nie, to będziecie musieli to jakoś znieść. Najwyżej w następnych odcinkach nie będę już grała na słuchawkach, nie? To tam wtedy użyję innego mikrofonu. Dobra. Dead Space. Martwa przestrzeń. Tak, i my będziemy grać tym Isaakiem Clarke, o ile dobrze wymawiam jego nazwisko. Czas punktu rozstrzygnięcia 3 minuty.
Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening.
It's strange. Such a little thing.
How many times you watched that thing? Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do.
All right, everyone, we're here. Syncing our orbit now.
All this trouble over that chunk of rock.
Deep space mining is a lucrative business, Miss Daniels. Aegis 7 is a gold mine according to prospectors' reports. Cobalt, silicon, osmium. Now, where is she? There she is. We have visual contact.
So that's Ishimura. Impressive.
The USG Ishimura, biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork.
Why is it all dark? I don't see any running lights.
Corporal, take us in closer and hail them. And stay clear of that debris field. We're here to fix their ship, not the other way around.
USG Ishimura, this is the emergency maintenance team of the USG Kellion responding to your distress call. Come in, Ishimura.
You're gonna need to boost the signal if their power's low.
Yes, we know. Boost the signal. More.
Never heard of a total communications blackout on one of these things. You'd think with 1,000 people on board, someone would pick up the phone.
What is that?
It's a busted array like we thought. Sounds like they're having problems with their encoder. You get us down there and Isaac and I can fix it. 48 hours max.
All right, you heard the lady. Take us in. Let's see what needs fixing.
Gravity tethers engaged. Automatic docking procedures a go.
Wow.
What the hell?
Sir, the autodock.
What is it?
We're off track. We're gonna hit the hull.
Hit the blast shields! Their guidance tether's damaged. Switch to manual, now!
Inside the magnetic field? Are you insane? Abort!
No! We can make it inside! Corporal, I gave you an order.
Field's too strong.
Co tu się porobiło?
Is everyone okay?
What? What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed?
I just saved our asses, Miss Daniels.
No, co ty sobie myślisz w ogóle?
If we had aborted at that speed and distance, we'd have smashed right into the side of the Ishimura. Now settle down, let's get to work. Corporal, report.
I'm not getting any readings from the port booster, and we've lost comms and autopilot. It'll take some time to fix.
All right, let's get some extra hands from flight deck to help out.
Hold still, Isaac. I'm syncing up everyone's rig with the ship. Okay, we're done. Clean bill of health for everyone.
All right. We've still got a job to do. We're moving out.
Wyruszamy już. Czemu tylko ja mam hełm? Kask? Nie, hełm. <laughs> Co, ja jestem na coś chory? Czemu wy wszyscy jesteście bez nakrycia głowy, tak to ujmę? Nie no, hełm, nie? Cel dodano. Jaki ja mam cel? A. Dobra. Idź w xenotologiczne, patrz. Aha, ruch myszki i biegnij na shifcie, dobra. Tak, na shifcie się biega. Aha, tu mamy iść. Kurde, zawsze nie w tą stronę.
You didn't lose power to the port booster. You lost the port booster. Unbelievable.
Unbelievable. <laughs> Cel osiągnięty. Ha, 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 ha. Tam jest zamknięte. A tutaj czekaj. Takie kółeczka jak w Mass Effectie. Widzę, że w przyszłości coś takiego jest bardzo prawdopodobne.
Get the powers down everywhere. Isaac, get over here and hack the door pad.
Złamać kod to też będzie jakaś minigierka? Halo. No. Myślałam, że będzie trzeba coś rozwiązywać, no ale... W sumie to nawet może dobrze, co tu mamy? Kredyty! Kubki jakieś, zestaw medyczny. I w zasadzie to by było na tyle. W sumie mogłam to zacząć nagrywać w nocy, no ale dobra, obiecuję już, że następny odcinek. No dobra, może...
Seems like everyone was trying to pack in a hurry.
There should be a security detail in here.
Załóżmy czwarty odcinek będzie już w nocy.
Yeah? Well, there's not.
Albo drugi, trzeci. <laughs>
There's nobody here. I can't pick up any broadcasts.
But that security console's still live. Isaac, log in and see what you can find.
Isaac.
Kendra, get that elevator back online.
Isaac.
Power's dead. I can't.
O, co to?
Then reroute the damn power! Look, if we all cooperate, we can figure this out a lot sooner.
Odsuń się, kurde.
Let's get that computer display up, Isaac.
Aha, ale mam włączyć... Dobra, mapa jest na M, to zawsze tak jest. Czyli to, co w innych grach, nie? Standardowo. Jak wczoraj grałam w Battlefield 3, to też oczywiście siedzę i jacyś te NPC mnie blokują, bo że NPC są takie wkurzające. I co tu mamy? W ogóle to jest krew.
Tutaj coś jest. Wczytać. Wczytać.
Huh, that doesn't look good.
Cel osiągnięty.
She's taken a lot of damage.
Dobra, wracam.
The tram system's offline.
Kurde.
Getting around is going to be difficult.
Jeszcze nie jestem przyzwyczajona do systemu chodzenia.
The air seems to be flowing again.
Zamknięte?
That's a start.
A mu zamknięte, wypuśćcie mnie stąd. Zaraz mnie coś zaatakuje.
What the hell was that?
Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted. Everybody relax.
What was that? Did you hear?
Not sure. The hell?
I don't know.
Wow.
Something's in the room with us.
Co to jest?
Come on.
Jasne. Kurwa. Dobra, sorry, no. Oh fuck. Biegnij szybciej, debilu.
Run, Isaac! Get the hell out of there!
No dobra, nie rozpraszaj mnie. Otwórzcie się szybciej. No. Uff. W sumie no to teraz chyba nie mogę z nimi walczyć, bo nie mam broni. Mam nadzieję, że to się nie odrodzi. W sumie klimatem przypomina mi to trochę Obcego. Czy tam Obcych. Wiecie, nigdy nie wiedziałam, czy ten film, tytuł Obcy to jest w liczbie mnogiej czy pojedynczej. Jeden obcy albo ci obcy. Co to jest? Piła plazmowa. O, nie. Z jednej strony cieszę się, że mam wreszcie broń, ale z drugiej to znaczy, że będziemy walczyć. Może ściszę trochę grę, bo mi to ryczy. I co? Wydaje mi się, że mam strzelić do tego, bo drzwi są zablokowane. Uwaga. Muszę oszczędzać amunicję. Ciężki krok, spacja? A, no. Uderzenie. Dobra, ale otwórz te drzwi. Jezus Maria, gin! Kurwa, gin! Czemu to nie chce? Co, jak to zero? Aha, no tak. Oszczędzanie amunicji według Sheparda. O Boże. R. O, mam. Czekaj, ile mam teraz? 6. Nie za dobrze. Otwórz te pieprzone drzwi. Kim ty jesteś? To jest w ogóle ktoś z naszej drużyny?
W zasadzie wiem, że to chyba są moi przyjaciele, ale cieszę się, że stało się to im, a nie mi. W zasadzie oni jeszcze żyją, ale wiecie. W sumie czemu zawsze ja muszę być sama, a oni sobie w grupce współpracują? To jest w ogóle nie fair. Dobra. Aha, i rozumiem, że te kreski na moim kręgosłupie to jest zdrowie.
This is Benson. Everybody listen up. They're using the vents. That's how they're getting around the ship. Stay away from down. Get back! Get
Kanałów wentylacyjnych, czyli one będą przychodzić... Ojej. Co tu mamy? Aha, niezbędna jakaś płyta danych.
Isaac! Isaac! God, I can't believe you made it.
Ha, no widzisz, ja jestem niezniszczalna.
Isaac, <laughs> we ran into more of them on the way over here. Are you okay?
No.
More what? What the hell are those things? Is that the crew?
Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine.
Typowe baby zawsze się drą. Powiedziała, jakby nie była babą.
Now, we have to get to the bridge. But first, we gotta repair the tram system.
You're crazy, damn it.
I oczywiście mam to zrobić ja, prawda?
You're gonna get us all killed.
If you listen to me, I will get you out of here alive. Now, what's wrong with the tram?
The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Damn it! Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here.
No, we can't. But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole.
Tak jak myślałam, musimy naprawić tą kolejkę, no bo któż by inny miał to zrobić. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, że jak będę nagrywała odcinki w nocy... Jezu, co za mapa. Jak będę nagrywała odcinki w nocy, to jakość kamerki, o ile w ogóle <laughs> będzie kamerka, nie będzie specjalnie dobra. No wiecie, ciemno, tam oświetlenie będzie złe, kurczę, cała się drapie. Poza tym mam mokre włosy, nie wiem, czy to widać. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Którędy ja mam iść? A, dobra, załóżmy, że tędy. O, coś mi FPS-y spadły. Eee!
Siema.
Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs.
Nie?
Dismember them. That should do the job.
Kończyny! Zwariowałeś! Przecież te kończyny mają takie chude jak Slender. Oh god. Przecież to zajmie wieki, zanim ja się takiego jednego pozbędę. Jeszcze mam tylko 6 naboi. Dobra. Biegaj szybciej. Z tymi drzwiami. Mhm.
Looks like that door is malfunctioning, Isaac. Try using the stasis module you just picked up.
Ale tam było prawy przycisk myszy plus C. Dobra. Co wy za mną idziecie? Puśćcie mnie. Za takimi przejściami zawsze są potwory i wrogowie. A nie. Aha, to będzie coś screen jakiś, tak? O nie. O fuck. O cholera. Są drzwi. Otwórz. Nic mnie nie zaatakowało, to jest bardzo, bardzo podejrzane.
Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
Z tym? Ale że... Gdzie? Do tego? Nie, chyba nie. Dobra, tutaj mam... O, już jesteśmy przy tych kolejkach. Nie, zaraz, są kolejki i co to w ogóle jest? <clears throat> Ładowanie stazy. Co to? To obcinanie kończyn nie jest takie złe. Aha, awaria. Zamocuj chwytak ręcznie, aby rozpocząć naprawę. No jasne. Chwytak, tak? <laughs> Chwytak. Może tutaj mam strzelić tą stazą? A może nie? I have no idea. Energia plazmowa. Mam 7. Tu co jest?
O, tutaj coś leży.
Listen up, Car 8 is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader is fried. I need a stasis module brought down here now. If we don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system.
Aha. <laughs> Dobra, a tutaj też coś jest. Ej! Aha. Czyli jednym słowem za wolno biegasz. O ile w ogóle o tamto chodziło. Aha, i to jest ten szyb wentylacyjny, przez który włażą te potworki. A co ja mam teraz robić w ogóle? Gdzieś miałam ten moduł Aha, chyba do tego moment. Ja już chyba jarzę. To uruchomi. Tak. I biegnij tam szybciej. Ha! Jestem genialna.
Replacing damaged tram car. Please stand by.
No dobra, jak tam mam się dostać?
Isaac, you did it. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there.
Gdzie? Coś tu pełza. Co to był za dźwięk? Eee! Kurde, no strzelaj normalnie. Nie, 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 nie! Tak. Dobra, pozostaje mi... To w sumie nawet amunicji.
Tram replacement complete.
Nawet amunicji na niego nie trzeba marnować. Wystarczy mu przypieprzyć z tego. Z ręki. Dobra, gdzie ja mam teraz iść? Aha, to jest już to, co zrobiliśmy chyba. A ja mam teraz znajdź płytę danych. Główny komputer kolejki jest wyłączony, ponieważ brakuje w nim płyty danych. A no tak, przed chwilą coś tam o tym pisało. Kendra uważa, że płyta jest w sektorze naprawczym. Czy ktoś celowo chciał wyłączyć transport między pokładami? Daleko nie zajdziemy, jeśli nie uruchomię tej kolejki. Z pewnością. Czyli coś tam, jakiś pokój naprawczy? Gdzie to jest? Kurde, ta mapa wygląda genialnie. W ogóle ja to muszę ogarnąć. Gdzie ja jestem? Chyba to...
Czyżby to świecące kółeczko to ja? Ale z drugiej strony tutaj piszę znajdź płytę danych i to jest pulsujące. To w zasadzie gdzie ja jestem? Nie ogarniam tej mapy. Mapy w grach są najgorsze, nigdy nie umiem się nimi posługiwać. To jest zamknięte. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Kurwa. W ogóle ja chcę zamykać za sobą drzwi najlepiej, żeby za mną nikt nie przylazł. A, to jest screen? Oh god. A to są znowu jakieś popieprzone drzwi? Aha, tu już byliśmy! A no tak. Ej, otwórz się, otwórz się. To którędy ja mam iść? Co to jest? Aha, to staza. Dobra, pójdziemy tamtędy. A nie, tu też jest zamknięte. Nie no, to... Poważnie. Mam się tam wracać? Oh god, przydałaby mi się solucja. Co to jest? Jakieś napisy? W ogóle w jakim to jest języku? Dobra. Nie wiem, czy ma sens jakikolwiek wracać się tam. Podejrzewam, iż nie. Tutaj coś jest. Aha. <laughs> Never mind.
Isaac, you still need to find the data board to the tram computer.
O. Aha.
It's in the maintenance bay.
Fajnie, ale gdzie jest ten sektor naprawczy, bo ja się nie umiem mapą posługiwać. Tutaj? Nie. <laughs> Z pewnością. Co tam jest? Boże, czemu tu nie może być podświetlone? Tu jest sektor naprawczy. Coś tam, coś tam, coś tam. Warsztat. Moment. Chyba tu jestem ja? Aha, a sektor naprawczy jest to jednak to pulsujące. Dobra. Już ogarniam. Jednak to nie było takie trudne, widzicie?
Dobra, gdzie teraz? Aha, i teraz mam iść... A, mogę mieć cały czas ją podświetloną i iść jednocześnie, tylko nie mogę biegać. No, ale dobra. Jezu, znowu to... Nie mam już stazy, fuck! Nie ma tu jakiegoś magazynu? Ja pierdzielę. Czemu ta muzyka jest taka? Jakby coś zaraz miało wyskoczyć. Dobra, może mi się uda przez to przebiec. Przebiec. Tak, tak, łudź się. Dobra, uwaga. 3, 2, 1. Jednak nie. Dobra, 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 sorry. Nie, nie, nie. Kurde, a nie mogę wczytać? Nie, jest tylko znowu. Kurde, no. Nie no, po prostu nie ma to jak być niesamowicie mądrym. Czemu ty cały czas celujesz? Wow. Coś mi się... Ej, coś mi się zawiesiło, przecież ja nic nie naciskam. W każdym razie potrzebuję stazy, a nie wiem, gdzie ona jest. Boże! Czemu? Jezu, ja muszę to schować. O. Kurwa. Boże, gdzie to jest? O! A nie, to jest energia plazmowa. Czyli tylko amunicja. Co tam było? Aha, to jest energia plazmowa. Może po drugiej stronie będzie staza. I potworek. Co szepcze? Normalnie jak mowa węży z Harry'ego Pottera. Zestaw medyczny. Kurde, ja potrzebuję stazy, a nie zestawów medycznych. Kurde. O Boże, nie no. No weź to schowaj. Czemu w ogóle to cały czas... O! Ho, ho, ho! Mogę tak też to zmienić. No ale dobra, never mind. Tam na pewno też tego nie ma, bo przecież tam byłam. Boże, dlaczego akurat teraz? Tam coś sprawdzę.
Tutaj, nie? A czemu to jest ładowanie stazy? A może na mapie? Kurde, nie mogę mapy włączyć, jak to mam. Nie no. Dobra. Wiecie co? <laughs> Wiecie co? Zakończymy na tym momencie odcinek, gdyż iż ponieważ... No, to coś mi się zawiesiło i nie mogę nawet mapy otworzyć, a muszę poszukać tej stazy. Dobra, poszukam jej i widzimy się w nocy bądź wieczorem. Aj, aj. Do usłyszenia.